Och Jezu, no chodź tu, no. No chodź. Chodź, żabo. No chodź. No co się boisz wskoczyć? Ej! Słychać, jak mruczy? Słychać? Cześć wszystkim, ja nazywam się Hania. Niektórym mogę być znana jako Pani Sting albo missus Sting. Witam na moim kanale Akcja Emigracja. No ale o co w nim chodzi? No już tłumaczę, tylko włączę intro. No więc o co chodzi? Jest to kanał, albo będzie to kanał poświęcony emigracji do Nowej Zelandii. Ten odcinek jest um, stricte pilotażowy. Chodzi mi tylko o to, żeby wytłumaczyć mniej więcej, o czym będzie ta seria um, i, i się trochę przedstawić. Um, nie jestem profesjonalistą. Ten sprzęt tutaj, który mnie nagrywa, jest bardzo amatorski i bardzo kiepski. Um, no ale muszę sobie jakoś z tym poradzić. Um, wspomniałam o emigracji do Nowej Zelandii. Tak, właśnie o tym to e, zamierzam e, zrobić tą serię. Um, będę się jąkać i bardzo, bardzo za to przepraszam. Powiedziałam, już nie jestem profesjonalistką, więc to jest wszystko jeszcze dla mnie nauka też. Um, Jestem pielęgniarką tutaj w Nowej Zelandii. Mieszkam już tu od jakiegoś czasu. Przeprowadziliśmy się razem z rodziną w zeszłym roku, w marcu, czyli prawie rok będzie, odkąd jesteśmy tutaj w Nowej Zelandii. Jestem osobą, która jest bardzo aktywna w social media i w ostatnim czasie bardzo dużo Polaków kontaktowało się ze mną na Facebooku, szczególnie na Facebooku, zadając pytania o właśnie o emigracji do Nowej Zelandii. Pytania się bardzo powtarzały, głównie pytania typu jak wyjechać do Nowej Zelandii, jakie kryteria trzeba spełnić i, i ogólnie jak się żyje w Nowej Zelandii. Jestem osobą, która też bardzo lubi pomagać ludziom. Jest to wpisane w mój zawód pielęgniarski niejako. Ale zauważyłam, odpowiadając na pytania y, y, ludzi, którzy, y, którzy te pytania zadawali, y, zauważyłam, że bardzo się powtarzam. Y, generalnie niektóre odpowiedzi były na zasadzie copy-paste. Więc stwierdziłam, że może zrobię kanał, y, może to troszeczkę wyewoluuje do podcasta i bloga, nie wiem, zobaczymy, bo muszę się sama jeszcze tego nauczyć. Jak już powiedziałam, to jest kompletna amatorka. Także będzie śmiesznie, na pewno będzie śmiesznie. Um, Ale o co z tą Nową Zelandią? No dobra, no, no więc zależy mi na tym, żeby y, wytłumaczyć ludziom mniej więcej, um, jak to się robi, jak to może, można zrobić. No i ogólnie chcę pokazać ludziom, jak naprawdę tu w Nowej Zelandii się żyje, bo, bo jest naprawdę ciekawie i jest naprawdę inaczej. I to trzeba podkreślić, jest naprawdę inaczej, nie? Także już jest śmiesznie, widzicie? Nie? Um, nie jestem specjalistką od wiz, nie jestem żaden visa advisor. Trochę wiem i postaram się na pewno ludziom coś podpowiedzieć. Na pewno wiem, gdzie szukać informacji i na pewno się z tym podzielę. Zależy mi na tym, żeby pokazać, no, jak to mniej więcej wygląda z naszego punktu widzenia, więc to będzie, te, ten kanał jest bardzo <laughs> subiektywny. Na pewno jeżeli wejdziecie na jakieś inne kanały YouTube'owe czy, czy, czy jakieś inne blogi, ludzie będą mieli inne doświadczenia, bo Nowa Zelandia to duży kraj i wszystko zależy, gdzie się trafi, w jaki region i jaką pracę się wykonuje. No każdy z nas ma inne doświadczenia, ale naprawdę warto, y, warto zrobić research, um, bo wiele ludzi przyjeżdża do Nowej Zelandii, myśląc, że to, nie wiem, Ameryka albo Anglia i, i że wszystko będzie fajnie. No i jest potem rozczarowanie. I, i o to, o to mi też chodzi, żeby ludzie zdali sobie z tego sprawę, że może być różnie, prawda? Ale generalnie y, chcę, żeby ten kanał był y, pozytywny. Jeżeli zaproszę mojego męża do udziału w tym programie, to nie będzie pozytywny, <laughs> bo on to jest to trochę taki e, grumpy cat. Um, zobaczymy, jak wyjdzie. Sama jestem tego ciekawa, bo y, to jest też dla mnie wszystko nowość i, i y, się sama tego uczę. Jeszcze raz przepraszam za to, że się jąkam. No ale ogólnie sama jestem ciekawa, y, jak to się wszystko potoczy. No i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Zamierzam wrzucać filmiki raz na tydzień, może raz na dwa tygodnie, jako osoba pracująca prawie pełny, na pełnym etacie. Nie będę miała niestety nie wiadomo jak, ile czasu, żeby to wszystko ogarnąć, więc myślę sobie, że filmiki będą właśnie mniej więcej co tydzień, co dwa tygodnie, w zależności od tego, ile czasu będę miała w tygodniu poza pracą. No i tylko jeszcze na samym końcu, nie? Takie postscriptum, bo już, już widzę te komentarze, już wiem, co się będzie działo. I ym, w odpowiedzi na, na te właśnie komentarze, które wszyscy mają w tej chwili na myśli, nie, nie mam wypadających zębów, nie, nie jestem szczerbata, mam tak zwaną diastemę, o tu i o, o, o tu, tak się urodziłam i takie mam zęby, przepraszam, nie? Chociaż w sumie nie powinnam w ogóle za to przepraszać. No to, no to no tak jest, no, no nie każdy jest idealny, do jasnej anielki, no.
No widzicie, no tak to będzie. Zapraszam.
들키고 싶지 않아. 어떡해 지금 이 순간.